Ach, jaki piękny poranek. Cóż, nic się samo nie wykopie. Lepiej zaczynajmy. Nastał nowy dzień, a z nim wyzwań cień. Każda chwila tutaj jest jak raj. Gdy zbuduję coś, czuję emocji stos. Czy cud lepszy poznał świat? Niebo bez chmur, w tęczy wykąpało się. Odetchnę więc i pod domem znajdę się.
Ach, po prostu nie, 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 nie! Creepery, bieg, mimiki, zamknięte, jaskinie, bez końca, lawa, zgroza, jagody ranią cię,
Jeszcze plony wchodząc w dnie. Brak narzędzi zły,
szalony piglin nie! Moby są tuż, tuż, ja chcę tylko spać.
Za oknem fala zombie, mięso wzywa mnie. Psuty plon, Enderman kradnie blok, skąd zegarze złoto zaraz eksploduje, no! <laughs> Tak naprawdę chciałam powiedzieć, po tych chwilach złych dobre staną u drzwi, wraz z kwiatami gram wesoły dźwięk. Z uśmiechem i nie zrażam niczym się, nic nie zniszczy drogi do szczęścia mi. Wesoła, wesoła, tak wesoła, la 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 la, wesoła, wesoła, zbyt wesoła.
Widzicie? Wszystko idzie po moim Pieseł, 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 nie, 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 nie!
Jakość! Noby, głuptaki, trole, Miodek kusi cię, z pszczółkami pomów wpierw!
Wystarczy! Ogień szybki jest! Masz czy to był gaz?
Nie dla mnie mieć kota i do tego lak! Enchantujesz klątwa ciach, ta wersja wolna tak, nieba blask nieraz. Co się stało z handlem? He? W kopalni światła ból. Po co ten andezyt jest? Diaksy masz, miejsca brak, ścieżkę masz, gubisz raz!
Nie poddawaj się, lecz uśmiechnij się, inaczej spójrz, lecz nowe próby to stres. Robię cierpliwości duży test.
Minecraft żartem jest! Nie zwij gry perfekcją też. Jeden krok, jeden ruch i już lecisz w dół. To śmieszne, jak przegrywasz wciąż, gdy próbujesz zrobić ważne coś. Gdy budować chcesz, to giniesz gdzieś. Za świat możesz iść jak chcesz. Gardzę tą grą, nie zostaję z nią. I po co grać, gdy wciąż to samo trwa? <laughs> Och, to głupia gra!